Zróbmy sobie mały, krótki teścik na przedsiębiorcę. Czy myślisz jak przedsiębiorca? Posłuchaj tego uważnie.
Wystarczy spojrzeć tylko na jedną grupę błyskawicznie rosnących wydatków. W dwa tysiące szesnastym roku PiS wprowadziło program bezpłatnych leków dla seniorów i wydano wtedy na to sto dziesięć milionów. Rok później pięć razy więcej, a rok temu już trzydzieści razy więcej niż na początku. Najbardziej niesamowite jest to, że nie wiadomo, ile brakuje w N F Z. Może kilka, a może kilkadziesiąt miliardów. Marek Nowicki.
Ta kroplówka lada moment się skończy, jeżeli chodzi o finansowanie ochrony zdrowia. Dawno tak źle nie było.
Jeżeli minister finansów nie przeleje w drugiej połowie roku do N F Z-u około piętnastu czy osiemnastu miliardów złotych, naprawdę można gasić światło w N F Z.
Pieniądze skończą się między innymi dlatego, że z tegorocznych środków N F Z-u trzeba było zasypać dziurę budżetową zeszłoroczną. Dokładnie sześć miliardów złotych fundusz musiał przelać szpitalom za zaległe nadwykonania. Dlatego w tym roku zabraknie jeszcze więcej pieniędzy.
Dziura budżetowa w N F Z ma różne szacunki, ale żadne nie są optymistyczne, bo one się zaczynają na poziomie kilku, kończą na poziomie kilkudziesięciu miliardów złotych.
Już cierpią na tym pacjenci, bo wydłużają się kolejki na badania i do lekarzy, i do programów lekowych, na przykład w leczeniu choroby Parkinsona, o czym niedawno informowaliśmy. Szpitale, które pomimo to realizują programy lekowe, nie dostając na to pieniędzy, coraz bardziej zadłużają się.
Się wybrałem do Narodowego Funduszu, żeby zapytać, co możemy zrobić dla tych pacjentów i e, no i usłyszałem właśnie, że powodem jest brak, brak pieniędzy w systemie.
Trudno się dziwić, że brakuje pieniędzy w N F Z, skoro kolejne rządy wydają je zbyt lekką ręką, realizując populistyczne obietnice wyborcze. Na przykład dziesięć lat temu PiS obiecało darmowe leki dla seniorów i obietnicę zrealizowało. W efekcie N F Z na te leki wydał w dwa tysiące siedemnastym roku pół miliarda, a w zeszłym roku już ponad trzy miliardy złotych. Darmowe leki dostają wszyscy uprawnieni, także ci, których stać na ich kupienie. W tym roku to będzie jeszcze więcej pieniędzy, bo właśnie obecny rząd zgodził się, aby darmowe recepty wypisywali także lekarze w gabinetach prywatnych.
Natomiast to jest trochę tak jak z wydawaniem pieniędzy z naszego portfela, jak gdzieś wyjdzie, wyjdziemy na zakupy. Tu wydamy cztery złote, tu siedem, tu dwanaście i potem okazuje się, że wydaliśmy wszystko, co w tym portfelu mieliśmy.
Do tego w tym roku w lipcu po raz kolejny wzrosną pensje minimalne w ochronie zdrowia o kolejne czternaście procent. Za wszystko zapłaci N F Z, nie mając na to dodatkowych środków. Tak jest każdego roku. Dwa lata temu rząd PiSu z budżetu państwa do N F Z-u przeniósł finansowanie ratownictwa medycznego, też nie dając funduszowi dodatkowych środków.
Wspomniał pan o lekach wydawanych nieodpłatnie. Na stronie Rządowego Centrum Legislacji można zobaczyć pisma ministra finansów, że, że na tę reformę nie było pieniędzy, mimo to ją wdrożono, więc N F Z jest, jest Bogu ducha winny.
Pieniądze w budżecie Narodowego Funduszu Zdrowia pochodzą przede wszystkim ze składek zdrowotnych płaconych przez ubezpieczonych. Marek Nowicki, Fakty.
No właśnie, i jakie teraz myśli masz w głowie? Tak? Bo oczywiście, czy mi się to nie podoba? Bardzo mi się to nie podoba. Czy tobie się nie podoba? Pewnie. Pytanie jest proste. Jaki masz na to wpływ? Czy twoje denerwowanie się, wkurzanie, tak, zaprzeczanie, e, zaklinanie rzeczywistości coś tutaj pomoże? Nie. Przedsiębiorca to jest człowiek, który widzi szansę tam, gdzie większość widzi problemy. Pytanie, ty widzisz szansę, czy widzisz problemy? Jeśli chciałbyś zobaczyć szansę i widzisz szansę, to link powyżej, link poniżej w komentarzu. Wejdź sobie, obejrzyj bezpłatne spotkanie online i dowiesz się, jak na tym, co teraz przed chwilą widziałeś, możesz zarabiać ty i jeszcze inni, inne osoby, którym pokażesz, jak można to zrobić. Do zobaczenia.